Już skończyłem.
No już.
Słuchajcie, czas na drugi odcinek mojego vloga. Byłem dzisiaj na prawie dwudziestominutowych zakupach, a ja praktycznie sobie nic nie kupiłem. Yy, z Szymonem Ubanem. Ale kilka rzeczy sobie przyniosłem. Po prostu nie mogę się powstrzymać, żeby wam pokazać, co ja dzisiaj kupiłem sobie yy, w Mokpolu. Po pierwsze są to yy, bułki kajzerki w takiej ekologicznej papierowej torbie S P C, spółdzielnia. Taka podłużna, śmieszna, ale widać, że w sumie ergonomiczna. Ja nie wiem, czy dobrze widać. Chwila. Tak, S P C. A, w ogóle, jakby mi ktoś nie wierzył, że te wszystkie zakupy są z Mokpola, to tutaj mam torbę z Mokpol. Chwila. O, proszę. Chwila, nie w tą stronę. Z Mokpol. I mia-, jeszcze gdzieś miałem Paragon. No nieważne, w każdym razie one są z Mokpola. Co jeszcze sobie kupiłem? Mleko łowickie. dwa procent. Ono jest takie w sam raz, że jeszcze jest smaczne, że ma tyle tego tłuszczu, że jest smaczne, ale nie idzie w boczki. dwa procent to jest optymalna dawka, przynajmniej dla mnie. Co ja tu jeszcze? Dobrowianka. Niestety ona jest lekko gazowana, ja nie lubię gazowanej wody, ale no nie było innej. Parówki berlinki z serem. One mają taki, taki ładny zapach, takie zmielone kości z barwnikiem E sto pięćdziesiąt jeden. Piękne. Co ja tu jeszcze? Dostałem kilka rzeczy. Jogurt Danone, on ma laskę wanilii w sobie, jest trochę wanilii. Tutaj w składzie co prawda jest tylko piętnaście tysięcznych, tysiącznych wanilii, laseczki, ale i tak ją bardzo czuć. Pyszny jogurt. Jem go po prostu nałogowo. I batona Mars. Także to był mój haul zakupowy w Mokpolu na, na Służewie Warszawskim. Dziękuję za uwagę i do widzenia.